ZumiWideo prezentuje.
Parki handlowe zadomowiły się w Polsce, stały się integralnym elementem krajobrazu i częścią codziennego życia największych polskich miast: Warszawy, Katowic, Gdańska, Wrocławia, Poznania i wkrótce Łodzi. Wszystkie parki handlowe zapewniają doskonałą infrastrukturę, przede wszystkim wygodne dojazdy i duże bezpłatne parkingi. Wielkie kompleksy sklepów i dostępność w jednym miejscu znanych marek zadowoli każdego konesera dobrych, udanych zakupów. Parki handlowe to także miła atmosfera, elegancja przestrzeni i wyróżniająca estetyka sklepów, salonów, wnętrz i pasaży. Wszystko to zachęca klientów do dłuższych, rodzinnych zakupów i miłego spędzenia czasu. Oferta parków handlowych to przede wszystkim meble oraz artykuły wyposażenia i dekoracji wnętrz. Proponowana oferta to szeroki wybór produktów wysokiej jakości. Ofertę domową uzupełniają doskonale zaopatrzone delikatesy, starannie dobrane sklepy z modą oraz duże salony RTV i AGD. Z myślą o dzieciach w parkach handlowych powstały przyjazne miejsca, gdzie nasze pociechy pod dobrą opieką twórczo spędzą czas. Parki handlowe powstają w kolejnych miastach. Zaawansowana jest budowa olbrzymiego portu w Łodzi. Zapraszamy na rodzinne zakupy do parków handlowych.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.